Dzień dobry, witajcie. Siemano, wpadam tu dzisiaj do Was, aby złożyć takie krótkie świadectwo, e, które dotyczyć będzie mojej ostatniej przygody, która była pod hasłem Droga Abrahama. Droga Abrahama to jest pielgrzymka żebracza, <laughs> jak to można nazwać. Akurat samych mężczyzn, była nas prawie czterdziestka, gdzie rzeczywiście zabierają nam telefony, zabierają nam pieniądze, zabierają nam wszelkie środki do życia, ale o to się nie boimy, bo rzeczywiście z chęcią oddawaliśmy im to wszystko. Ale do czego, czym się chcę podzielić? Jaki to był wspaniały czas, jaki to był wspaniały czas, który można było zbudować relacje z drugą osobą, ale też i zbudować relacje ze samym sobą. Zostaliśmy podzieleni na pięć grup. Każda grupa składała się od sześciu do ośmiu osób. Akurat w mojej grupie było, była szósteczka mężczyzn z różnymi doświadczeniami życiowymi. I ktoś mi powie może, a Droga Abrahama jest organizowana przez takich, owakich, siakich i innych tam jeszcze, ale nie o to chodzi, bo samo to, co się tam dokonywało i z czym się spotyka-, spotykaliśmy na co dzień, to jest poza wszelkimi podziałami, poza wszelkimi religiami. I każdemu z mężczyzn, który chciałby doświadczyć czegoś więcej, albo rzeczywiście gdzieś jeśli się boryka z jakimś taką tożsamością, albo gdzieś tam w jego życiu brakowało ojca, matki z różnych powodów, to polecam takie doświadczenie, bo rzeczywiście później, jeśli się dzielimy w takich grupach dwójkami, bo tak jak Chrystus mówi, że wysyła swoich uczniów po dwóch do miast, aby głosili dobrą nowinę, uzdrawiali chorych, wyganiali złe duchy. Tak tutaj też dzieliliśmy się każdego dnia dwójkami i dwójkami docieraliśmy do wyznaczonego sobie wcześniej celu. Ale ten cel tutaj miał najmniejsze znaczenie i e, właśnie chciałem powiedzieć, że dzięki takim codziennym zmianom e, automatycznie trafiasz na każd-, każdorazowo na kolejne lustro, z którym idziesz obok i ty jesteś też takim lustrem dla tej drugiej osoby. Wspaniała przemiana jako mężczyzny, wspaniała przemiana jako męża, jako rodzica, jako syna również. A to, co się działo po drodze, to po prostu jest jedna wielka łaska naszego Stwórcy, który daje i kroi z każdej strony, ile potrzeba w danym momencie. Można się tam nauczyć prosić, można nauczyć się dzielić, można nauczyć się dziękować.
i błogosławić innych, ale też i do błogosławieństwa przyjmować. Na swojej drodze spotyka, spotykaliśmy ludzi, którzy naprawdę potrzebowali chwili rozmowy, potrzebowali modlitwy, potrzebowali, ja to nazywam, takiego wskrzeszenia z martwych jeszcze za życia, bo naprawdę, uwierzcie, ludzie się tu snują po prostu po tym świecie. Oczywiście nie wszyscy, ale jest dużo osób, które zatraciło się w pracy, zatraciło się w nałogach, zatraciło się w takich, takich kompulsywnych rzeczywiście przyjemnościach. I bardzo mocno wybrzmiało tutaj akurat zniewolenie. Zniewolenie, od którego każdy z nas powinien się uwolnić. Do tego stopnia, że nie czujesz się w danym przypadku niczym zniewolony. Jeśli masz tak naprawdę na coś ochotę, to robisz tyle tego, ile ty tak naprawdę chcesz, aby się rzeczywiście nie czuć niczym zniewolonym. Ale też to, jakich ludzi spotykaliśmy, jak było to po prostu ustawiane przez naszą kochaną siłę wyższą, <laughs> naszego Stwórcę, że zapierało to dech w piersiach i czasami się zastanawialiśmy, dobra, po prostu otwieramy umysły, <laughs> otwieramy swoje oczy, otwieramy swoje serca na te, na te różne przypadłości, na różne doświadczenia i różne też e, momenty, które tam nas czekały. E, ludzie sami się przyznawali, że nie wiedzą, dlaczego akurat w tym miejscu się pojawili, dlaczego akurat o tym czasie przychodzili do kościoła, bo mieli przyjść w innym całkowicie dniu, ale później się okazywało, że mieli olbrzymie pragnienie kiedyś mieć u siebie pielgrzymów. Tym bardziej, że jest to pielgrzymka, gdzie wiedzą to tylko e, tak jakby wyższym szczeblem e, biskupi, nie? Czyli nie ma tam informacji na, na kościoły wysyłane, nie ma informacji nigdzie w, w, takie, w, taką, taką, w takie media puszczane, że takie, tacy pielgrzymi idą. I może to rzeczywiście spotykać się z różnym odbiorem, ale w konsekwencji ludzie różnie reagują później na, na mężczyzn, nie? To bardzo na, na facetów łysych. O, ja miałem w swojej grupie na przykład pięciu łysych facetów i jeden był owłosiony, <laughs> którego chcieliśmy jeszcze w nocy poobcinać, bo rzeczywiście tak trochę średnio pasował do grupy, ale że jest wspaniałym mędrcem, więc miał swoje miejsce w szeregu <laughs> i też wnosił bardzo dużą wartość do tej ekipy. Ale co tam mocno wybrzmiało, jaka braterska siła, która się tam stworzyła, braterskie wsparcie, braterska modlitwa, e, dzielenie, często jesteśmy dla siebie nawzajem terapeutami. To jest coś, czego się nie da opisać i czego się nie da zastąpić i, i mamy to po prostu na wyciągnięcie ręki. Często obok siebie stojąca osoba może być dla ciebie terapeutą, no terapeutą, no dobra, terapeutą, spowiednikiem często. <laughs> Ale tak, polecam, drodzy panowie, jeśli chcecie przemienić swoją tożsamość męskości i rzeczywiście zobaczyć, jak to męskość rzeczywiście powinna wyglądać, z czym to się je, jakie ona ma cienie, jakie ma też i światłości, to jak najbardziej zapraszam.
do, do, do uczestnictwa już za rok. No bo można się czegoś więcej o sobie dowiedzieć, a przy okazji spędzić dobrze czas w przyrodzie. Często niektórzy potrzebowali być przetargani przez las, więc było im to dawane. No i do tego były też po, tak jakby powoływane służby specjalne <laughs> w odpowiednim człowieku, który akurat miał takie doświadczenie, więc e, wybaczcie panowie, jeśli któremuś się to nie podobało, a musieli się tego doświadczyć. E, ale tak, e, wspaniali ludzie, hojni ludzie, otwarte serca, otwarte umysły, otwarte ręce, zastawiane stoły i często słyszymy, że panowie, ale ja wam nie mam co dać do jedzenia, a za chwilę się okazuje, że jest pełen stół. Naprawdę trzeba umieć prosić. Może to źle zabrzmi, ale w takim przypadku też musisz się nauczyć żebrać. Nigdy nie miałem takiego doświadczenia, że musiałem żebrać. I idziesz z taką niepewnością, idziesz z takim zawahaniem, a okazuje się, że wcale to takie trudne nie jest. I, i yy, wiesz dobrze, że masz wszystko, ale w danym momencie brakuje ci jedzenia, brakuje ci picia. Wystarczy dobrze poprosić, poprosić, a ludzie chętnie nawet usiądą i porozmawiają do tego stopnia, że ty siadasz z obcymi ludźmi, a oni mówią ci o swoich naj, najgłębszych jakichś przemyśleniach, najgłębszych swoich jakichś problemach, najgłębszych swoich jakichś doświadczeniach. Duch Święty się też bardzo mocno poruszał, więc pokazywał nam w obrazach, pokazywał nam w, w takiej, w, dawał poznanie, więc naprawdę doświadczenia mistyczne również tam też miały miejsce. A co do tych osób, które takie rzeczy już doświadczyły i rzeczywiście były na takich drogach, były na, na takich wyprawach, mam słowo, abyście się nigdy nie poddawali, abyście wierzyli, ufali i z pełną wiarą i ufnością szli w to, że jesteście na dobrej drodze, jesteście podniesieni i gotowi. Będzie to z pierwszego listu świętego Piotra, z rozdziału drugiego. Odrzucając więc wszelką złośliwość, wszelki podstęp i obłudę, zazdrość i wszelkie obmowy, jak nowonarodzone niemowlęta pragnijcie czystego mleka, Słowa Bożego, abyście dzięki niemu rośli, jeśli tylko zakosztowaliście, że Pan jest dobry. Zbliżając się do Niego, do kamienia żywego odrzuconego wprawdzie przez ludzi, ale przez Boga wybranego i drogocennego. I wy sami, jak żywe kamienie, jesteście budowani w duchowy dom, stanowicie święte kapłaństwo, aby składać duchowe ofiary przyjemne Bogu przez Jezusa Chrystusa. Dlatego mówi Pismo, oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, drogocenny, a kto w niego wierzy, nie będzie zawstydzony. Dla was więc, którzy wierzycie, jest on cenny. Dla nieposłusznych zaś ten kamień, który odrzucili budujący, stał się kamieniem węgielnym, kamieniem potknięcia i skałą zgorszenia dla tych, którzy nie wierzą Potykają się o słowo, na co też są przeznaczeni. Lecz wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym, abyście rozgłaszali cnoty tego, który was powołał z ciemności do swej cudownej światłości. Wy, którzy kiedyś nie byliście ludem, teraz jesteście ludem Bożym. Wy, którzy kiedyś nie dostąpiliście miłosierdzia, teraz miłosierdzia dostąpiliście. Właśnie, ja Ci, Boże, dziękuję za to miłosierdzie dla siebie, ale też i dla innych. Dziękuję Ci za łaski, które każdego dnia nam stawiasz na naszej drodze. Dziękuję Ci za wszelką obfitość, którą obdarowujesz nas każdego dnia. Za wszelkie zdrowie, którym obdarowujesz. Chryste, dziękuję Ci za Twój krzyż i za dzieło tego krzyża. Błogosławię Was. Amen.